Dokręcanie kasetki. Palimy dziada. Chciał pierwsze odpalenie, Szymku, zboczeniec, kurwa. Ciut wydeszek chyba nieszczelny. Wydeszek troszkę nieszczelny. A to półosie się kręcą w piastach, kurwa. Jak zapierdalają, a bo na biegu. O, o ładnie cichusieńko chodzi, zajebiście. No chodzi, żyje, no zaraz będzie się rozgrzewał. Obroty, no. A silnik szesnaście stopni, tak zimno to mamy, kurde, w hali? piętnaście mamy, kurwa. A, no to zgadza się, silnik ma jeden stopień więcej. Nie, już ostry. A, to temperatura powietrza. Silnik ma osiemnaście. Działa, Szymkusie, zaraz będziemy go, kurwa, docierali na hamowni. Zobaczymy, czy z dwieście pięćdziesiąt koni będzie.